Witam wszystkich. Dzisiaj taki szybki, krótki vlog, bo u mnie, <clears throat> u mnie z czasem słabo, bo widzicie, wykładam kostką tutaj pod garażami. Potem będzie dalsza część tam dalej do, do wjazdu. Na razie tutaj, żeby był wyjazd bezpośrednio już, żeby nie wyjeżdżać głównym wejściem. A pokażę Wam. Taki traktor u mnie stoi od jakiegoś czasu. Nowa, nowa technologia. <clears throat> Ale no niestety to, to nie jest mój. Mogę nim się przejechać, wszystko, ale, ale to niestety nie jest mój. Ten i ten jest mój. No i trzydziestka, która na razie stoi na, na podwórku u ciotki. Wszystko rośnie, leje codziennie praktycznie. Wszystko rośnie tak, jak powinno być. Nawet nie ma za bardzo kiedy odchwaścić jarek, bo został mi jęczmień i pszenica jara do odchwaszczenia, no i owies do odchwaszczenia. Czekam na jakieś okienko pogodowe. W poniedziałek mówią coś, nie, nie będzie deszczu, więc może coś wyjadę. Mam tego niedużo, no bo cztery hektary, ale w różnych lokalizacjach i no i też trzeba przejeżdżać więcej na te przejazdy, jak, jak to wszystko warte. Pryskam y, teraz na żółtych dyszach. Zobaczcie sobie. Wychodzi mi trzy hektary na, na zbiorniku, sześćset litrów, cztery atmosfery, jakieś sześć i pół na godzinę jadę. Wtedy wychodzi yy, no dwieście litrów na hektar. Przełożę na dyszę mniejszą, czyli zieloną. Wychodzi mi sto pięćdziesiąt litrów, sto czterdzieści. No to myślę, że to jest trochę za mało, więc yy, nie pryskam, mógłbym cztery hektary bez problemu opryskać, ale, ale po co? Na niebieskich dyszach pryskam trzysta litrów na, na hektar, tą samą prędkością, tym samym ciśnieniem. Tak mam ustawione. Jak do glebówkę walę na trzysta litrów, przykładowo tak w rzepaku. No i tutaj walę już zielonym, teraz najrzadziej pryskam, więc nie ma co, co nawet zaprzekręcać na nią. Główna, głównie to żółta. No i co? I tyle.
Widzicie, błoto tutaj na górze. Tutaj mamy już przygotowany kawałek. Dzisiaj tyle, tyle ułożyliśmy. To jest oczywiście kostka używana, więc yy, nie ma fenomenu. Tutaj zaczęte jest, tutaj i tutaj trochę docinek. Ale co, co chwilę deszcz przerywa. Widzicie, tutaj brudna jest. To wszystko będzie myte. Odwodnienia porobione. Widzicie, tutaj, nie wiem, czy będzie coś widać. Tam cały czas woda leci. Z całego podwórka tutaj pod y, tym. I leci wszystko do, do starego, nieużywanego szamba. A z tego szamba muszę pompować, żeby się nie przebrało. Widzicie, czysta woda leci. Tutaj widzicie, tam jest rurka, co wychodzi i napełnia to szambo. Tu jest z rynny, tutaj jest z rynny i tutaj jest z rynny z dachu druga komora. Czyściutka woda leci. Używam jej najczęściej do opryskiwacza teraz. Yy, jeszcze jedno pytanie. Nie wiem, czy tutaj ktoś dotrwa do, do końca, ale yy, jak ktoś ma fajnego traktor, to jakiś fajny ciągnik, może być Ursus, może być Zetor, tam sześćdziesiąt tysięcy, sto dwadzieścia koni, sto pięćdziesiąt koni, sto czterdzieści koni, może być Case, może być coś, to dajcie znać. No osiemdziesiąt tysięcy też będzie do rozważenia, bo potrzebuję mocniejszy traktor, bo nie wyrabiam e, niestety tym jednym osiemdziesiątką i no i trzeba coś, coś pomyśleć. Aha, pokażę Wam jeszcze nowy nabytek. Na razie wyłączone jest. E, pastuch elektryczny na ziemniaki. Idę, może go załączę i na razie do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.